Dzień dobry, Klaudia Sedlaczek-Hebda. Witam Państwa w kolejnym wydaniu Jawor Ekspresu. Dziś czwartek, 6 listopada. Zapraszam na informacje z Jaworzna i kraju. Zaczynamy od informacji policyjnych. Kryminalni z Jaworzna wytropili i zatrzymali 24-letniego odbieraka, który oszukał 90-letnią seniorkę metodą na wnuczka. Poszukiwany listem gończym i europejskim nakazem aresztowania mężczyzna próbował ukryć się przed policjantami w szafie.
Do przestępstwa doszło 12 września w Jaworznie. Wówczas 90-letnia mieszkanka naszego miasta otrzymała telefon od rzekomej wnuczki, że jej druga wnuczka miała wypadek, no i są potrzebne pilnie pieniądze na jej leczenie, no i od tych pieniędzy zależy, czy zostanie uratowane jej życie. Kobieta była przekonana, że pomaga swojej rodzinie i przekazała informację oszustom przez telefon, ile środków finansowych, ile gotówki posiada w mieszkaniu i miała przekazać tą gotówkę w kopertach rzekomemu policjantowi. W efekcie kobieta przygotowała 23 tysiące w reklamówkach i przekazała nieznajomemu mężczyźnie.
Policjanci szybko ustalili, kim jest sprawca. Okazało się, że to 24-latek z województwa śląskiego, który poszukiwany jest nie tylko listem gończym i europejskim nakazem aresztowania, ale także przez Komendę Miejską Policji w Katowicach w związku z licznymi innymi oszustwami. Europejski nakaz aresztowania to decyzja sądu jednego z krajów Unii Europejskiej, która pozwala szybko zatrzymać i przekazać osobę podejrzaną lub skazaną innemu państwu Unii Europejskiej bez długiej procedury ekstradycji. Okazało się jednak, że 24-latek przebywa w Polsce, a funkcjonariusze namierzyli go w mieszkaniu w Sosnowcu.
Podczas próby jego zatrzymania mężczyzna ten ukrył się w szafie, a na widok mundurowych wyrzucił także przez balkon środki narkotyczne. Do zatrzymania doszło. Mężczyzna został osadzony w policyjnej celi.
Zatrzymany został doprowadzony do Komendy Miejskiej Policji w Jaworznie, gdzie usłyszał zarzut oszustwa oraz posiadania narkotyków.
Jedno za oszustwo, drugie za posiadanie środków narkotycznych, za co grozi mu do 8 lat więzienia. Decyzją sądu został już tymczasowo aresztowany. I tak jak wspomniałam wcześniej, mężczyzna był poszukiwany europejskim nakazem aresztowania i był poszukiwany listem gończym za to, że dokonywał w przeszłości szeregu tego typu oszustw i odbierał pieniądze od osób starszych.
Trwa modernizacja wodnego placu zabaw na Plantach w Jaworznie. Kończy się pierwszy etap prac, a w przestrzeni wokół Brodzika pojawiają się nowe elementy małej architektury. Betonowe donice, kule i leżaki, które od przyszłego sezonu nadadzą temu miejscu nowy, atrakcyjny wygląd.
Trwa modernizacja wodnego placu zabaw na Plantach w Jaworznie. Powoli kończy się pierwszy etap prac, a obecnie montowane są elementy małej architektury, które ozdobią przestrzeń wokół brodzika. Wśród nich znalazły się m.in. betonowe donice, które zostały wraz z innymi elementami przywiezione przez wykonawcę. Prace remontowe rozpoczęły się w lato, a obiekt przez okres wakacji był nieczynny. W zakres inwestycji przede wszystkim wchodziła naprawa zniszczonej nawierzchni, ale także wykonawca zajął się przebudową niecki oraz brodzika. Nowością na wodnym placu zabaw na Plantach od przyszłego sezonu będą elementy małej architektury, które znajdą się dookoła wodnych atrakcji. Mowa tutaj o betonowych kulach i donicach, a także leżakach. Rozpoczął się właśnie montaż kul oraz donic, które są rozmieszczane zgodnie z opracowanym projektem. Jak pisze miasto, ich ustawienie ma poprawić wygląd miejsca, a także zwiększyć kontrolę nad korzystaniem z obiektu. Betonowe bariery mają m.in. zapobiegać wjeżdżaniu rowerów czy hulajnóg na teren brodzika. Pracę prowadzi firma Celmar, która wygrała przetarg na realizację inwestycji. Koszt remontu wynosi blisko 1,5 miliona złotych.
W klubie Tojowo zadbano o zdrowie i samopoczucie klubowiczów, organizując spotkanie poświęcone profilaktyce i leczeniu bólu. Dr Anna Tomala, anestezjolog, opowiadała o idei koperty życia oraz o tym, jak bezpiecznie stosować leki przeciwbólowe i kiedy pomocna może być akupunktura.
W klubie To i Owo dbają o dobrostan klubowiczów. Skoro nic tak wyśmienicie na dobry nastrój nie wpływa jak dobre zdrowie, to postanowiono zaprosić klubowiczów na prelekcję o zdrowiu. Anna Tomala, lekarz anestezjolog, opowiadała o kopercie życia i o leczeniu bólu. W kopercie życia zawarte są istotne informacje o zdrowiu, o tym, na co choruje taka osoba, na co jest uczulona, jakie przyjmuje leki, jaki jest kontakt do jej najbliższych. Najlepszym miejscem na umieszczenie takiej koperty są drzwi lodówki. Doktor Tomala wprowadzała klubowiczów w zagadnienia leczenia bólu. Pewnych leków przeciwbólowych, jak podkreślała, pod żadnym pozorem nie można ze sobą łączyć.
Na pewno paracetamolu i kwasu acetylosalicylowego, ze względu na to, że one jeden i drugi działa na komórki wątroby, w związku z czym na pewno, jeżeli ma się pojawić niewydolność wątroby, to na pewno jeżeli stosujemy kwas acetylosalicylowy, to jest zwykła polopiryna, <laughs> tak, przepraszam, polopiryna. W związku z czym no, trzeba by się zastanowić, czy wolno brać ibuprofen, raczej nie, czyli żadne leki, które są takimi lekami, tak zwanymi NLPZ-ami, czyli lekami, które są niesterydowymi lekami przeciwzapalnymi.
Doktor Tomala posiadła gruntowną wiedzę o akupunkturze. Uważa się, że akupunktura może złagodzić każdy rodzaj bólu, od bólu zęba po bóle kręgosłupa.
Przede wszystkim przeprowadzenie wywiadu z pacjentem i szczera rozmowa z nim, uświadomienie mu, że próbujemy leczyć ten ból, bo oczywiście czytając te wszystkie książki i patrząc, obserwując tą akupunkturę i akupresurę, wydaje się, że ona jest na wszystko. Oczywiście wszystkim nie pomoże, ale z mojego doświadczenia wynika, że przynajmniej 70-75% osób wracało do mnie, bo rzeczywiście no, to leczenie pomaga. Po pierwsze, trzeba być świadomym, co to jest. Po drugie, znaczy i pacjentowi powiedzieć, jak to w ogóle wygląda. Poza tym trzeba cierpliwości. Po jednym zabiegu nie ma szans, żeby pomogło. Przynajmniej trzeba zrobić takich zabiegów 10, zaczynając od 2-3 zabiegów w tygodniu i tych 10 zabiegów na pewno pewnie po 3-4 miesiącach trzeba taki zabieg powtórzyć.
Zwykło się uważać, że nic tak świetnie nie łagodzi bólu jak obcowanie z własnym kotem lub psem.
Ja mam tylko psa i czy on na mnie dobrze działa? Na głowę na pewno. Natomiast na mój dobry, dobry nastrój. Natomiast kot podobno umie poszukać miejsce, które nas boli. Byłam raz tutaj z koleżanką na wczasach i kot zawsze mi się kładł na kręgosłup lędźwiowy. Rzeczywiście to było moje miejsce, które mi zawsze doskwierało. Czy tak jest? Nie wiem, państwo musicie sami spróbować.
Oczywista najlepiej, żebyśmy zdrowi byli. Tutaj nie do przecenienia jest profilaktyka. Na dobry nastrój polecamy domowe zwierzaki. Odpowiednia dieta i ruch pozwolą utrzymać dobre zdrowie. Tak przyjdzie nam dotrwać w doskonałej kondycji do setki i jeden dzień dłużej.
Przenosimy się teraz do informacji z kraju. Polska ma duży, ale wciąż niewykorzystany potencjał w produkcji biogazu i biometanu. Eksperci podkreślają, że w związku z rosnącym zapotrzebowaniem na gaz w elektroenergetyce i ciepłownictwie powinniśmy mocniej postawić na rozwój instalacji biogazowych i biometanowych.
Polska będzie potrzebowała coraz więcej gazu, na to wskazują wszystkie analizy. Budujemy elektrownię na gaz, elektrociepłownię na gaz. Ciepłownictwo w dużych miastach także transformuje się i modernizuje w kierunku jednostek gazowych, przechodząc z jednostek węglowych. Stąd biogaz i biometan to jedno z narzędzi, które po pierwsze podniesie nasze bezpieczeństwo energetyczne, a po drugie także obniży emisyjność naszych źródeł wytwarzających energię elektryczną i ciepło, bo biogaz i biometan są zaliczane jako paliwa nieemisyjne. A więc one w przyszłości powinny odgrywać większą aniżeli dzisiaj rolę w naszym miksie energetycznym.
Biogaz i biometan mają to do siebie, że można sterować ich wytwarzaniem, a więc są źródłami dyspozycyjnymi w przypadku sieci energetycznej, stabilizującymi tę sieć. W porównaniu do źródeł niestabilnych, jak pogodozależne odnawialne źródła energii, biogazownie kogeneracyjne są skarbem dla elektroenergetyki. Z kolei biometan jest tym krajowym źródłem gazu, dzięki któremu możemy uniezależniać się od importu już nie tylko ze wschodu, jak do tej pory, ale od wszelkiego importu, który zawsze jest droższy, zawsze jest mniej bezpieczny geopolitycznie czy strategicznie.
Biogaz jest traktowany dzisiaj nieco po macoszemu. Trochę brakuje stabilnych regulacji, które by dawały bezpieczeństwo dla inwestorów, aby właśnie w tym kierunku iść, a ma ono ogromne pozytywne cechy, bo można go transportować, po oczyszczeniu oczywiście można go zatłaczać bezpośrednio do systemu. Biogazownie są to źródła, które zlokalizowane blisko potrzebujących, czyli wytwórców. Mamy ogromne ilości substratu, który możemy przetwarzać na biogaz. Mało tego, jest to także paliwo, które wpływa na ochronę środowiska.
Poprzez utylizację bioodpadów my redukujemy szkodliwe emisje do atmosfery, w tym między innymi obniżamy tak zwany ślad węglowy w produkcji żywności. A polska żywność na rynkach europejskich i światowych będzie wtedy szczególnie atrakcyjna jakościowo, jeżeli będzie tego śladu węglowego pozbawiona. Nawet krajowe sieci marketowe, krajowe w znaczeniu działające w naszym kraju, już coraz częściej oczekują tej zdrowej, z niskim śladem węglowym żywności. Tylko dekarbonizacja produkcji żywności dzięki biogazowniom i biometanowniom może pozwolić na, jakby to powiedzieć, rozhuśtanie tego procesu.
Dziękujemy za uwagę. Kolejne wydanie Jawor Ekspresu już jutro. Serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia.